Jedno życie na spraw tyle ugryźć sam
Miało swoje dobre strony,
A my byliśmy
nie
byliśmy młodzi.
młodzi.
jesteś w stanie. Któż zastąpi cię na chwilę, solidarnie da ci zmianę.
Na wspólnej? No.
Zmienisz trosk twych utarg dzienny, lekko, łatwo i przyjemnie. Zaufanie godny zmiennik i na odwrót wzajemnie.
No też pojedziemy, no. Chodźcie, pójdziemy chwilę na, na halę. Zobaczymy, chodź po chorągieweczkę. Chodź, masz, masz.
Świat się kręci, czas nie stoi, czas ucieka. Pędzi życie, nie ma lekko, dobrze wiemy. A w słuchawce radio taxi proszę czekać. Poczekamy, przeczekamy do... Rzecz nazwawszy po imieniu, wszystko swój posiada cennik. Nie
Bardzo lubiłem to przedstawienie, dlatego że tak trzeba było wieczorem uważać, nie, nie za bardzo się bawić, bo o ósmej trzeba było być w... No i biegi chodziły kiedyś w tym samochodzie.
prawidłowy los ma człowiek, choć do części brak zamienny.
Bratnik bez nerw, jak to mówi mój mąż.
Oczywiście.
Twoje koło zapasowe to kochany, wierny zmiennik. Te zakręty skrzyżowania dobrze
Trzeba było Międzychód
Kogo?
znamy.
Międzychód.
No właśnie.
Pamiętamy, szanujemy
Bo my też nie znamy, my z Pniewem.
Ja trochę bliżej, ale niewiele.
Myśmy taką trasę opracowali.
Ale pani Ewa też była w Pniewach w zeszłym roku?
Moja żona?
Nie, no pana partnerka serialowa Kasia.
Tak? A.
Jak na koła samochodu nabijamy życia wstęgę.
Może pan powiedzieć, co się stało z oryginalnym samochodem, który był użyty w serialu?
Myślę, że po prostu ta telewizja go sprzedała, bo to był telewizyjny samochód.
Mhm.
Tam były trzy samochody. Pierwszy był niebieski, na którego spadła mysz postępu.
Mhm. Tak.
Drugi był żółty, ten on był najdłużej. I, i czerwony.
Czerwony, tak?
Właśnie miałem przynieść taką miniaturę czerwoną i zlicytować tutaj Holender, ale zapomniałem.
Może za rok w innym mieście.
Czy z jednej, my z jednej strony się bardzo cieszymy, z drugiej strony dociera do mnie, ile mam lat, nie? Przez to wszystko.
Ano, ano.
Bo to, że byliśmy piękniejsi i szczuplejsi, nie?
A teraz jesteśmy tylko piękniejsi.
Tak.
Sam nie jesteś w stanie. Któż zastąpi cię na chwilę, solidarnie da ci zmianę.
Zmniejszy trosk twych utarg dzienny, lekko, łatwo i przyjemnie. Zaufania godny zmiennik i na odwrót, i wzajemnie. Świat się kręci, czas nie stoi, czas ucieka. Pędzi życie, nie ma lekko, dobrze wiemy. A w słuchawce radio taxi proszę czekać. Poczekamy, przeczekamy, dojedziemy. Rzecz nazwawszy po imieniu, wszystko swój posiada cennik. Nie podołasz zamówieniu, to załatwi je twój zmiennik. Prawidłowy luz ma człowiek, choć doń części brak zamiennych. Twoje koło zapasowe to kochany, wierny zmiennik. Te zakręty skrzyżowania dobrze znamy. Pamiętamy, szanujemy swe wspomnienia. Radio taxi, proszę czekać, zaczekamy w atmosferze wzajemnego zrozumienia.
W domu na co dzień jest też Fiat Punto, też taki, którego żal będzie sprzedawać, dwudziestopięcioletni.
Ten pierwszy
Prawdopodobnie tak, i będę prawdopodobnie miał go do końca, do
to był najlepiej, ja go też miałem, to był samochód roku. Samochód roku to był wtedy.
Trzeba mu przerobić na kempingowego.
automatyczną.
E, to żona już ma teraz. Będziemy sobie tak klaksonować, a dlaczego by nie?
Raz pod ziemią drogi kręte. Radio taxi, proszę czekać, zaczekamy. Coś być musi, coś być musi do cholery za zakrętem. Jedno życie, a spraw tyle, ugryźć sam nie jesteś w stanie. Któż zastąpi cię na chwilę, solidarnie da ci zmianę. Zmniejszy trosk twych utarg dzienny, lekko, łatwo i przyjemnie. Zaufania godny zmiennik i na odwrót, i wzajemnie.
Świat się kręci, czas nie stoi, czas ucieka. Pędzi życie, nie ma lekko, dobrze wiemy. A w słuchawce radio taxi proszę czekać. Poczekamy, przeczekamy, dojedziemy. Rzecz nazwawszy po imieniu, wszystko swój posiada cennik. Nie podołasz zamówieniu, to załatwi twój zmiennik. Prawidłowy luz ma człowiek.